Tak, Putinie, ja mówię po polsku. Ja nie mówię e, po rosyjsku, bo ja nie potrafię mówić po rosyjsku, ale mówię po, po, po polsku. Kim ty, kudy, jesteś? Rzeźnikiem? Co, chcesz się upodobnić, kudy, do Stalina? Że jak w ogóle? A wojna druga światowa, powiem ci przede wszystkim, że wojnę drugą światową wygraliśmy my, Polacy, Anglicy, Amerykanie. Wygra, wy wygraliście tę wojnę fałszywie, fałszywie. Bo jak wybuchła druga wojna światowa, tak, jak wybuchła druga wojna światowa, to Stalin i Hitler świętej pamięci podpisali kontrakt. I wtedy tak, i Hitler z jednej strony kurkona, yy, tuk Polaku, a Stalin kurkona z drugiej strony. Tak, wy, wy, wy tej wojny nie wygraliście, a jest mordowanie polskich żołnierzy w Katyniu, generału i tak dalej. I to się wiąże do kupy. Wy tą wojnę wygraliście, ale fałszywie. Wojnę wygrała tak Polska, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone. A wy, wy tej wojny nie wygraliście. Wy wygraliście tą wojnę fałszywie. Kim wy, kude, jesteście? Jakim wy jesteście narodem? Kurkona, jesteście bandyckim narodem, bo nie macie honoru. Nie macie, kude, serca. Po prostu. Jesteście po prostu niście. Eee, nikim. Znojona Rosja. Jeszcze raz. Znojona Rosja. Znojona Ros Rosja. O, tego. Wysmarowana gnojem i gównem. No. Tyle mogę powiedzieć. I flaga rosyjska też jest zmalowana gównem, gnojem i tak dalej. Kurkona. Deptam na flagę rosyjską i na flagę komunistyczną. Kurkona. Jest, jest władze rosyjskie to chamstwo i chlustwo i więcej nic. I ty, Putinie, na serę. Tak samo. Jesteś nikim. Jesteś, kude, zerem i nikim. Jesteś, kude, prostakiem, bandziorem i mordercą. Tyle ci mogę powiedzieć. Kurkona. I to byłoby na tyle. I żegnam. No.